Fundacja Bieszczadzka i Stowarzyszenie Bieszczadzki Uniwersytet Ludowy zrealizowały projekt zatytułowany Kresowe ścieżki w Bieszczadach. Jego podstawowym celem było wzmocnienie tożsamości i uczestnictwa w kulturze wśród mieszkańców Bieszczadów za pomocą działań edukacyjno-animacyjnych nastawionych na promocję kultury kresowej w Bieszczadach. Tłem historycznym realizacji projektu były wydarzenia znane pod nazwą Akcja H T tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden. W maju tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku ówczesny Sejm P R L u ratyfikował umowę o wymianie terytoriów części powiatów hrubieszowskiego i tomaszowskiego za terytorium dzisiejszego powiatu bieszczadzkiego. Na przełomie października i listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku w Bieszczady po tygodniowej kolejowej tułaczce przybyło trzy tysiące dziewięćset trzydzieści cztery osoby, w sumie tysiąc dziewięćdziesiąt siedem rodzin. Na miejscu osiedlenia przez wiele lat czuli się tymczasowymi gośćmi. Dziedzictwo kulturowe tych regionów zostało zniszczone, a wiele miejscowości w ogóle przestało istnieć. Możemy uzupełnić naszą lokalną historię nakładającą się na ojczyste dzieje o kolejne wątki pisane przez ludzi, którzy jeszcze żyją, zachować materialne dowody wydarzeń i przekazać je kolejnemu pokoleniu. O kultywowanie pamięci tamtych lat apelował do młodzieży Zygmunt Krasowski w referacie zatytułowanym Trzy kroki po historii lokalnej, Akcja H T tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden. Oto fragment jego wystąpienia.
Jest to bardzo ważny epizod w dziejach nie tylko kraju, ale epizod w dzieju rodzin, które tutaj mieszkają, których korzenie są właśnie tam, właśnie z ziemi, z ziemi sokalskiej, a którzy tutaj właśnie zostali przesiedleni w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku. Chodzi o zachowanie tych śladów, chodzi o zachowanie pamiątek, a te pamiątki to są różnego rodzaju dokumenty, które są w archiwach domowych. To są różnego rodzaju zdjęcia, które się tutaj znajdują. To są wspomnienia mieszkańców tych właśnie pradziadków już dzisiaj, dziadków i rodziców, którzy pamiętają tamten czas pionierski tutaj właśnie w Bieszczadach. Chodzi o to, żeby zachować te ślady. Ta wielka historia państwa, ta wielka historia Polski to podobnie jak wielka rzeka, która przepływa przez, przez Polskę, ona nie od razu jest wielką rzeką. Do niej wpływają niewielkie rzeczki, strumyczki. I podobnie dzieje się z historią. Ta wielka historia tworzona jest przez małe historie rodzin, których jesteśmy częścią. To są te właśnie wydarzenia, które możemy zachować. I będziemy częścią tej wielkiej historii Rzeczpospolitej.
O realizacji poszczególnych zadań projektu mówiły Lucyna Sobańska z Fundacji Bieszczadzkiej i Edyta Salnikow z Bieszczadzkiego Uniwersytetu Ludowego.
Dziś chcielibyśmy opowiedzieć Państwu o projekcie Kresowe ścieżki w Bieszczadach, finansowanym z środków Narodowego Centrum Kultury w ramach programu Kultura Interwencje dwa tysiące dwadzieścia, a także ze środków województwa podkarpackiego. Projekt ten jest kontynuacją projektu, który wspólnie Stowarzyszenie Bieszczadzki Uniwersytet Ludowy, a także Fundacja Bieszczadzka realizowały przed laty, który dotyczył historii mieszkańców Bieszczad, którzy przyjechali tutaj, a w zasadzie zostali przesiedleni w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku w ramach akcji H T. W poprzednim projekcie słuchaliśmy historii i chcieliśmy je upamiętnić. W tym projekcie chcemy zaznaczyć, że w Bieszczadach mieszkają osoby, które swym, swymi korzeniami pochodzą z Grzędy Sokalskiej.
Powstała. W projekcie Kresowe ścieżki w Bieszczadach zrealizowaliśmy kilka projektów, celem których było pokazanie kultury, jaką ze sobą kresowianie przywieźli w Bieszczady i kultury, która jest kontynuowana, która ciągle jeszcze w tych mieszkańcach trwa, ale trwa również w kolejnym pokoleniu i kultura, która jest przenoszona na jakby pozostałe sfery bieszczadzkiego życia.
Chcemy rozmawiać o kulturze kresowej, ponieważ uważamy, że korzenie są ważne, że tożsamość jest ważna i jest tym, co nas kształtuje i, pozwala, i z czym idziemy w świat.
Nasze cele realizowaliśmy przez kilka konkretnych działań. Były to Był to cykl warsztatów związanych z debatami oksfordzkimi, o których powie zaraz koleżanka, i działanie było skierowane do młodzieży średnich szkół bieszczadzkich. Były to warsztaty jadła kresowego, warsztaty kulinarne skierowane z kolei do restauratorów i osób, które żywią turystów przyjeżdżających w Bieszczady, a celem tychże warsztatów było wprowadzenie jadła kresowego do menu bieszczadzkich restauracji, pensjonatów, hoteli.
Chcieliśmy pokazać kulturę kresową z różnych perspektyw, z perspektyw różnych zmysłów. Zmysłu, zmysłu smaku, czyli kuchni kresowej, zmysłu wzroku, czyli pokazu mody kresowej, a także murali, które powstały w przestrzeni bieszczadzkiej. Chcieliśmy um, sprowokować młodzież do dyskusji, a także przemyślenia, czym dla nich jest tożsamość i czy mają w ogóle świadomość, iż w Bieszczadach mieszkają osoby pochodzące z Grzędy Sokalskiej, ale i nie tylko. Chcieliśmy także podkreślić mm, ważność dyskusji, spotkań i relacji. Chcieliśmy doprowadzić do spotkania mieszkańców, którzy pochodzą z Kresów, ale którzy już tu osiedli, mają dzieci, wnuki i prawnuki i którzy mogą mm, i którzy chcą, chcą pamiętać o swojej przeszłości, ale też, żeby wnuki mogły patrzeć w przyszłość i pamiętając o tej przeszłości, mogły rozwijać skrzydła. Jednym z działań projektowych były warsztaty debat oksfordzkich. Warsztaty te odbyły się w czterech szkołach średnich z powiatu bieszczadzkiego i leskiego. Efektem przeprowadzonych warsztatów był turniej bieszczadzkich debat oksfordzkich. Turniej zwyciężyło Liceum Ogólnokształcące imienia generała Andersa z Leska. Podczas debat młodzież dyskutowała o tożsamości bieszczadzkiej, o ważności tożsamości w rozwoju młodych, młodych ludzi i czy ta tożsamość jest ważna, bo żeby dyskutować, trzeba stawiać odważne pytania.
Jednym z projektowych działań były warsztaty kulinarne, podczas których przedstawiciele bieszczadzkich restauracji, pensjonatów i osoby, które żywią turystów przyjeżdżających w Bieszczady, uczyli się kresowych potraw.
Warsztaty odbyły się w, w Fundacji Bieszczadzki Młyn. Państwo Bałkotowie użyczyli nam chlebowej chaty i w tej pięknej scenerii przez dwa kolejne dni uczestnicy warsztatów przygotowywali różne kresowe potrawy. Były to kryżałki, była to kartoflanka zaburzańska, kiszka ziemniaczana, babka ziemniaczana, ciasto drożdżowe, pierogi z płucek i zupa z płucek.
Oczywiście efektem całego działania jest publikacja pod nazwą Kresowe Smaki, zawierająca przepisy, zawierająca zdjęcia przygotowanych potraw i będzie dostępna dla wszystkich uczestników projektu i nie tylko. Kolejnym bardzo ciekawym, takim barwnym działaniem był pokaz mody, a właściwie szereg przygotowań do tego pokazu mody kresowej. Tutaj bardzo serdecznie chcieli, chciałybyśmy podziękować pani Grażynie Kwiatek, która zaangażowała się w to działanie i razem ze swoimi znajomymi seniorkami ustrzyckimi przygotowała rzeczy, przygotowała stroje, które w tym pokazie wykorzy- zostały wykorzystane. Ciekawostką jest to, że modelami podczas tego pokazu były wnuki, prawnuki, dzieci i osoby bezpośrednio przesiedlone w ramach akcji H T. Pokaz dostarczył wszystkim dużo wrażeń, takich nie, nieodmie-, niecodziennych wrażeń. To była radość, to był podziw, no i to były wspomnienia.
Jednym z działań realizowanych w ramach projektu Kresowe ścieżki w Bieszczadach była chęć pokazania mieszkańców Kresów, którzy przyjechali w Bieszczady. Inspiracją dla nas był cichy memoriał Arkadiusza Andrejkowa i podążając, um, podążając jego krokiem postanowiliśmy upamiętnić mieszkańców, którzy przyjechali w Bieszczady, pokazać, jak wtedy wyglądali, pokazać ich w przestrzeni bieszczadzkiej. I tym oto efektem jest mural znajdujący się za nami, przedstawiający mieszkańca Kresów tuż po przyjeździe w Bieszczady.
W ramach projektu zrealizowano słuchowisko zatytułowane Ukołysane tęsknoty, oparte na relacjach i wspomnieniach osadników, a jego autorem jest Bożena Płocka. Uczestnicy projektu wysłuchali prelekcji historycznych poświęconych historii osadnictwa w Bieszczadach.
W ramach tego działania powstały dwa murale. Drugi mural znajduje się na ścianach kina Konkret. Jest na tym zdjęciu przedstawiona mieszkanka Kresów, która przyjechała tu w Bieszczady, pani Adolfina Ner, która też jest właścicielką tego zdjęcia.